Ej, jak coś, uważajcie, bo Badnik banuje za tryhard. To nie Badnik, Boże, GBN, tak, zjebszone cukierki.
No GBN. Panuje, kurde, za skakanie. Nie skacz.
Będę skakał przy nim i powiedział, że tryhard to jest bydlak i śmierdziel i dewastator. I anihilator.
Dewastator czego?
Aha, tego ci już nie powiem.
<laughs>
Cukiereczku. O, cukiereczki.
Ja nie mogę.
Dobra, dobra.
Minus 15 minutes.
Dwa czerwone.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
No nie ma zienia ognia już. Halloween się skończyło. No co?
Ale ta gra jest teraz kurwa nudna.
No dosłownie, powinni zostawić te efekty cukierków, było ciekawie.
<laughs> Wiem. Tak, przecież to było kurwa mistrzostwo świata.
Znaczy może nie wszystkie? Ale na przykład te zienie ognia było fajne.
Najlepiej wszystkie, przecież po to właśnie, kurde, wszyscy chcieli te cukierki, bo to śmieszne efekty są. A nie teraz taki, co... O, ten cukierek w ogóle nic nie robi nawet.
Który?
Nic. No, że każdy.
Klasa D.
Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry.
Siema. Wiesz co, Emil, powiem ci, ta gra to jest jedna wielka abstrakcja, teraz cukierki nie działają, rozumiesz?
Narzeka tutaj Delwek na cukierki.
Ja tylko chcę zobaczyć, czy nie macie broni, a później was odkuję.
No nie mamy.
O, ale fajna kamizelka.
Ale cukierki to wezmę.
Aha, zabrał. No cukierki jeszcze zabrał.
To wezmę.
Zabiorę.
Aha, miałeś tylko na skrócie zobaczyć, czy broni nie mamy.
Powiem wam, że jestem zfrustrowany.
No, już zmieniłem wersję.
No już, no.
Jestem zfrustrowany tym, co tu się stało.
Dobra, dobra, Delvex, chodź. Chodź.
No to ci oddaję.
Dobra.
Nie.
Chodź, chodź. No, skuję cię i cię odkuję.
Wow.
Tylko chcę zobaczyć, czy broni nie masz.
<laughs>
Rączek też nie mam.
Za łeb.
Sigma, to jest kurwa Sigma.
No, dobra, to cześć, Delvex.
Bo
<laughs> Chodź.
Nara.
rozumiesz, że tutaj cukierki nie działają, przecież to jest jakaś abstrakcja. Ten serwer stracił właśnie magię swoją.
No to prawda, tylko problem... A? Mam zadanie dla ciebie. Musisz wyniuchać klatkę tego NTF-a, czy tam pieska, czy co to tam jest, takie wiesz. No, no dawaj.
Imo nie wiem, gdzie jest.
Ja też nie. Nie znalazłem, ale idź. Idź przodem, idź.
Dobra.
No tak, faktycznie. Ale to może NTF, bo był res. Oj.
5 HP.
Serio, 5 HP mu zostawiłem.
Ej, co mnie strzelasz? Poddaję się.
No to się poddaj, rzuć broń.
A ja się boję. A mogę się poddać bez rzucania broni?
Rzuć broń. No to schowaj ją.
Dobra, chodź, idziemy.
No to czekaj, skuję cię.
Ej!
Czekaj. Małą wymiankę robię.
O nie, o nie, o nie.
Gdzie ty jesteś?
Co? Co tu się stało? Nie widzę. Nie no, nie widzę go. Nie widziałem go nawet. Trochę nie fair. O. Nie no.
Nice.
Zabity ładnie.
Było więcej niż myślałem.
Ale podoba mi się to, że on wrócił na tą samą pozycję, patrzył na tą samą pozycję, co ja byłem na niej wcześniej.
No, stream snajpił.
Ale więc ją zmieniłem.
Nie no, ale to jest po prostu bydlak.
Dobra, chodźcie, lecimy, lecimy, lecimy.
Arbuz, gałgan.
Lecimy na gate B.
Ja mu ten powiedziałem, dobra, poddaję się.
Jakubauke, jak się czujesz z tym, że Delvex jest naszym kapitanem?
Bardzo dobrze, to będzie najlepszy oddział na świecie.
Chujowo. Ja
Sam jesteś
To jest najlepszy
pierdzielę.
chujowy, zostaw mnie.
oddział na świecie, co ty mówisz?
No dobra, masz
Muszę...
Za obrazę kapitana jest rozstrzelanie pod ścianą.
rację.
Jeszcze ten bydlak anulował wszystkie ulepszenia z mojej broni.
Dobra. Niech będzie, zgadzam się na to. Strzelajcie, kurwa.
No przecież to jest jakaś abstrakcja.
Byle szybko.
Dobra.
100 pocisków. Ja mówię ten, chodź Barto, zakumplujemy się, a ten mnie
Czapki nie miałem niestety. Ale lunetę założyłem.
No.
wziął, związał i mi wszystkie rzeczy ukradł. To ja mówię, dobra, to ja idę w przepaść.
No i prawidłowo, komornik przyszedł.
No, potem, tak, potem Barto, gdzie ty jesteś?
To ja idę w przepaść.
Ja sobie tak myślę, kurwa, pod ziemią jestem, kretynie. <laughs>
Ej, sandwich, zobacz co mam.
Hejka.
Broń na Delvexa.
O,
O kurde.
Musisz mnie zabić, bo żebyś miała głos. Cześć, jestem przyjaznym SCP-kiem, proszę mnie nie...
Pozgrabnie.
Dzień dobry.
Sorry, broń wyjąłeś. Trochę się zestresowałem. Co ty tu robiłeś? Siema, wiem, że kucasz pod drzwiami. Jak tam się kuca ogólnie, nie?
Musisz mnie zabić, bo żebyś miała głos. Cześć, jestem przyjaznym SCP-kiem, proszę mnie nie...
Mobile Task Force Unit Epsilon 11.
No serio, Kubik na szafce przestał.
Tryhard. Tryhard ci bydlak.
Ty masz kole?
A co ja miałem zrobić?
Nie masz coli.
Brzydka.
Jesteś ochroniarzem, a ja klasą D.
Tak, mam dwie.
No to co? A ja do ciebie strzelałem?
No nie wiem, nie widziałeś mnie.
No, ale nie strzelałem do ciebie.
No bo mnie nie widziałeś.
No, ale jakby strzelał, bym nie strzelał. Postora. Chyba obóz.
Dobra, ja uciekam. Żegnam.
Nie! Nie!
Ty na mnie krzyczałeś, że tryharduję.
No bo tryhard jesteś, ale nie idź.
Idę, żegnam.
Nie!
Bo ci nie dam buziaka na dobranoc, jak sobie pójdziesz.
Podziękuję od ciebie. Od ciebie nie chcę.
Aha! Widzisz Kinga, jaki on jest toksyczny? I ja niby jestem toksyczny, a zobacz, jak on się zachowuje. Nie wytrzymam po prostu.
Nie mogę.